Witajcie, kochani. Dziękuję Wam bardzo za dotychczasową wspólną ścieżkę, którą szliśmy, za Wasze odwiedziny, za subskrypcje, za lajkowanie, za komentarze, które zawsze czytam. Dziękuję również za wpłaty darowizn na moje konto. Dziś dziękując bardzo serdecznie z głębi serca za wspólną drogę, którą idziemy, proponuję wśród osób, które wpłacają darowizny, wylosuję jedną osobę, dla której zrobię przekaz channelingowy od jej wyższej mądrości na dany czas. I w tym miesiącu zrobię jeszcze jeden prezent. Wśród osób, które w miesiącu kwietniu będą te komentarze wpisywały, wylosuję jeszcze jedną osobę, dla której również zrobię taki przekaz. Zapraszam chętnych, którzy będą chcieli skorzystać z takiej formy do wspólnej zabawy. Miesiąc kwiecień przynosi nam dwie niespodzianki, dwie nagrody. I cóż, bawmy się, bo życie jest piękne. Dziękuję, kochani, zapraszam do nagrania. Witajcie, kochani. Dziś z cyklu Historie prawdziwe opowieść o Zuzi. Zuzia zgłosiła się do mnie, jest już kobietą w pewnym dojrzałym wieku. Zgłosiła się, ponieważ pomimo, że bardzo kocha swoje dzieci, trudno układają jej się relacje z córką. Kiedy urodziła córkę swoją bardzo upragnioną, wyczekiwaną, która była drugim jej dzieckiem, po porodzie bardzo trudnym zaczęła bardzo chorować. Urodziła córeczkę. Po przyjściu do domu zaczęła odczuwać skutki tego ciężkiego porodu. Jej zdrowie pogarszało się, nie było diagnozy, nie było wiadomo, co się z nią dzieje. Po 10 dniach trafia do szpitala. Jest bardzo słaba, nie ma diagnozy, czuje się fatalnie. Spędza tam 10 dni. W tym czasie jej córeczka jest zaopiekowana przez Zuzi mamę. Trwa to chyba 10 dni. Kiedy wraca już z tego szpitala, 3 tygodnie po porodzie, to córeczka zaczyna chorować i znajduje się w szpitalu. Trafia tam też na około 10 dni. Córeczka, nazwijmy ją Ewa, już od samego porodu pokazana jest nam bardzo trudna relacja, bardzo trudny kontakt z mamą.
Bo naprzemiennie jedna albo druga choruje. Już to są bardzo ważne informacje, które mówią, że jest jakiś program z innych wcieleń między nimi, ale Zuzia tego nie wie, nie zastanawia się, nie rozumie w ogóle wtedy tego tematu. Dostali niedawno mieszkanie z mężem, więc jeszcze nie mają umeblowanego, całkowicie nie ma tego pokoju dziecięcego. Śpią na takim jednoosobowym tapczaniku mama z córeczką. Mama z pewnymi wyrzutami sumienia chce zrobić dziecku dużo miejsca, żeby dziecko mogło czuć się swobodniej podczas nocy. Więc odsuwa się na skraj łóżka i śpi tak na krawędzi, chcąc zapewnić jak największy komfort dziecku. Z drugiej strony cały czas choruje ta mama, więc ma też problemy z oddechem, z bliskością. Choruje na serce. Szuka rozwiązań, chodzi po lekarzach, niestety nie ma diagnozy właściwej. Kiedy dziewczynka Ewa ma 2,5 roczku, Zuzia ponownie zachodzi w ciążę. Jest to ciąża nieplanowana, jest to ciąża, która właściwie powstała pomimo zabezpieczeń. Zuzia ma ogromny dylemat. Sama choruje, wie, że nie potrafi opiekować się córeczką, ale też starszym dzieckiem. Nie poświęca im tyle czasu, ile powinna, bo ciągle bardzo choruje i stoi właściwie codziennie przed taką wizją nagłej śmierci. Zastanawia się, co ma zrobić. Postanawia jednak po konsultacjach wielu urodzić to dziecko trzecie. Nigdy nie myślała o aborcji. Jest jej bardzo trudno. Pomimo że choruje, lekarz przekonuje ją, że to jest dar Boga i jednak, żeby to dziecko przyjęła w pełni i urodziła. Jest to oczywiście dla jej serca miód. Zgadza się, pomimo że ma lęk. Ta mała Ewunia czuje się cały czas jakby troszeczkę na bok odstawiona. Nie jest to chęć odrzucenia dziecka przez matkę, nie jest to jakaś złość, nienawiść, niechęć. Nie, wręcz odwrotnie. Mama bardzo kocha córeczkę, ale jej choroba jest tak trudna, że właściwie cała uważność idzie na zdrowie własne, żeby nie stracić przytomności, żeby nie upaść, żeby nie zostawić dzieci w trudnej, maleńkie takie jeszcze w sytuacji. Przychodzi jeszcze ta ciąża, więc jakby też problem mentalny, emocjonalny ma Zuzi, która sobie naprawdę nie radzi wtedy. Postanawia, że jednak to dziecko urodzi, więc akceptuje to, trochę się wycisza, ale i tak zdrowie jej cały czas szwankuje.
Kiedy rodzi się trzecie dziecko, Ewunia nie ma jeszcze 3 lat. Trzeci poród jest też bardzo trudny. Dochodzi do cesarskiego cięcia, bo są komplikacje różne. Rodzi się trzecie dziecko. Zuzia dostaje w szpitalu antybiotyk. Ten antybiotyk powoduje, że stan zdrowia Zuzi się poprawia. Ma jeszcze dawaną krew przy porodzie. Zuzia troszeczkę odzyskuje siły. To daje jej jakby ten temat do analizy, co się dzieje, dlaczego wcześniej była taka słaba, tak źle się czuła. No, dzieli się tym z lekarzem, dochodzi do wykrycia przyczyny jej choroby. Można powiedzieć, że to trzecie dziecko stało się dla niej taką łaską, takim darem, dzięki któremu ona zaczęła czuć się lepiej. Nam tutaj chodzi o sytuację Ewuni. Ewunia jest jakby znowu odstawiona na bok, bo przecież jest następne małe dziecko. Ewunia czuje się odrzucona. Zuzia opowiada, że nie wie dlaczego, ale bardzo kochając tą swoją córeczkę, jednocześnie czuła dystans. Jednocześnie coś ją tłumiło, coś ją blokowało. Chciała jak najlepiej. Ten kontakt jest dziwny. Lepszy Zuzia ma kontakt ze starszym dzieckiem, z młodszym dzieckiem, natomiast z tym środkowym nie bardzo. Ewunia dorasta, czuje się samotna, wchodzi w ten świat zewnętrzny koleżanek, kolegów. Bliżej ma z ojcem, który wcale nie jest mądrą, opiekuńczą istotą, wręcz odwrotnie, nieodpowiedzialny jest. Mijają lata. Kiedy dzieci są już dorosłe, kiedyś Zuzia zadaje pytanie, jakie są wasze najtrudniejsze doświadczenia z dzieciństwa? I wtedy ta córeczka odpowiada, najtrudniejsze dla mnie było to, kiedy odsuwałaś się ode mnie, kiedy spałyśmy razem. Była wtedy małym dzieckiem, a jednak pamiętała to jako odrzucenie, jako oddzielenie. I to gdzieś w niej zostało na jej całe, jeszcze młode życie. Mama Zuzia ma poczucie winy, ponieważ chorowała, ponieważ taki splot wydarzeń trudny, ciężki poród, choroba jej, choroba dziecka, później jakby to jej złe samopoczucie, później ciąża, później małe dziecko. Ma świadomość, że jako matka nie dała tej dziewczynce tyle, ile powinna dać i żyje ciągle w takim wewnętrznym konflikcie. Mijają lata, zaczyna pracować nad sobą i kiedy dochodzi już do pewnego wyższego zrozumienia, zadaje sobie pytanie dotyczące relacji z córką. Pyta o regres. W regresie pokazuje się, że Zuzia była mężczyzną, jej córeczka Ewunia była żoną jego. Dzisiaj mama, córka, w poprzednim życiu mąż i żona. Ewunia jako kobieta z poprzedniego wcielenia, ten obraz pierwszy, który się pokazuje, jest młodą kobietą, która umiera po porodzie razem z dzieckiem. Jest taki obraz, leżą na łóżku, ubrane na biało, ona i to niemowlę. Umarła w konsekwencji trudnego porodu. Ogromny ból, ogromne cierpienie, ogromny żal tworzy się u męża. Właściwie ten jeden obraz wystarczył nam za wszystko, za pełne wyjaśnienie tego, co się dzisiaj dzieje między mamą a córką. Zuzia jest dzisiaj bardziej na takiej męskiej energii, kreatywna, twórcza, działająca. Jej córeczka jest bardziej żeńska, bardziej kobieca, chociaż też pewne cechy męskie ujawniają się, ale one wynikają nie z wnętrza, tylko bardziej właśnie z ochrony przed zranieniem, są konsekwencją tego obecnego wcielenia. Zaczęłyśmy to analizować i jest to naprawdę proste. Jak zależności poprzednich żyć wpływają na nasze obecne wcielenie. Bardzo ciężkie doświadczenie w wcześniejszym wcieleniu utraty siebie wzajemnie rzutuje na obecny stan rozdzielenia między mamą a córką. Tak jakby nieświadomie chroniły się przed bliskością, żeby ponownie nie doświadczyć bólu rozdzielenia w razie jakiejś tragedii. Tamten bardzo silny ból, kiedy umiera młoda kobieta, młody mężczyzna zostaje, bardzo silny ból, bardzo. Pokazane jest to tam bardzo głęboko. Niewyobrażalna tragedia dla tego mężczyzny, ale przecież nie tylko dla niego. Ale zajmijmy się na chwilę tym mężczyzną, czyli Zuzią. Traci żonę, traci dziecko, są jeszcze jakieś inne dzieci, którymi się trzeba zająć będzie, ale on bardzo tą kobietę kochał, była mu bardzo bliska. Kiedy tracimy kogoś w innym wcieleniu, jest to tak silne doświadczenie, że w obecnym wcieleniu możemy blokować się na prawdziwą więź, z drugą osobą i nie dopuszczać do siebie otwartości serca na bliską, pełną miłości relację. Nie jest to wykalkulowane, to się dzieje niezależnie od nas. Zuzia była mężczyzną, więc w jej umyśle, ten aspekt męskiego wcielenia, w jej umyśle jest lęk przed stratą. I to się w rodzinie u niej w zapisie pojawia karmicznym. Lęk przed utratą bliskiej osoby, kobiety. To rzutuje w jej życiu, bo miała trudne relacje z mamą własną i później trudne relacje z córką. Nie ma też zbyt wielu koleżanek, znajomych, raczej jest typem osoby samotnej, samotnicy. Nie dlatego, że jest jej w życiu źle, tylko dlatego, że tamta blokada mentalna na relacje z kobietą nadal nieuświadomiona była bardzo silna. Dla Zuzi, pomimo że miały trudną relację z córką, bardzo ta córka jest ważna, jest już dorosłą kobietą, ale Zuzia ciągle jakby chce odbudować tamten czas obecnego dzieciństwa, ale również poprzedniego wcielenia i bardzo przywiera do tej córki, starając się jej ciągle pomagać, ciągle pomagać, wspiera ją finansowo, wspiera ją emocjonalnie, za bardzo interesując się jej życiem oraz życiem jej dzieci. Czyli nieustająco jakby w pewnym sensie pełni rolę tego męża, ponieważ Ewunia jest kobietą, która samotnie wychowuje dzieci. Czyli w tym wcieleniu kiedyś jako mąż, dzisiaj Zuzia pełni, pomimo że jest matką, Ewuni pełni jakby rolę jej opiekuna, jej męża. Organizuje, zajmuje się, wspiera finansowo, podpowiada. No, w pełni można powiedzieć, dla niej i dla jej dzieci pełni rolę męską, pełni rolę męża. Tak jakby nieświadomie zupełnie chciała wypełnić tamtą niezrealizowaną rolę mężczyzny. Nie miała w dzieciństwie bliskiej roli z mamą, ponieważ w różnych wcieleniach też często powtarzał się brak mamy. To są przekładające się, nakładające wzajemnie różne zależności, ale dzisiaj tylko opowiem o tym jednym wydarzeniu. Z kolei Ewunia Ta, która była umierającą, czy już nieżywą kobietą razem ze swoim dzieckiem, ma też poczucie przede wszystkim niedopełnienia życia. Umarła bardzo młodo. Czyli w jej pamięci nie ma przyszłości. Jest tylko młoda kobieta, młodość i nie ma w ogóle wizji przyszłości, nie ma pamięci przyszłości. To powoduje, że dziś ma problemy ze wzrokiem, ale też traci wiele rzeczy. Nie ma pamiątek z dzieciństwa. Zawsze coś się wydarzało, że te dziecięce zabawki były gdzieś gubione, wydawane. Nie było, po prostu nie ma pamiątek po swoim dzieciństwie. Nie ma dokumentów, które dzięki jakimś trudnym zbiegom okoliczności straciła. Dlaczego Ewunia traci? Bo w tamtym wcieleniu bardzo silnie zapisanym w niej jest pustka. Nie ma. Ona straciła życie, urwało się wszystko, nie ma pamięci. Natomiast jest program strat w jej dacie urodzenia. Straciła życie, straciła dziecko, straciła męża. W tym życiu samotnie wychowuje dzieci. Wszystkie związki, które się pokazywały, były trudne, ale wiemy już dlaczego. Podświadomy lęk przed cierpieniem związanym z utraceniem miłości, utraceniem dobrego związku. Jeśli w poprzednich życiach związek był dobry, a byli w pełnej miłości i związek kończył się śmiercią własną, to jest w podświadomości nie tworzyć związków. Nie tworzyć związków, bo się skończą tragicznie. Nie rodzić dziecka w małżeństwie, więc dzieci, które się poczęły, nie były dziećmi z małżeństwa. Wszystko proste, wszystko jasne. Tamto traumatyczne i tragiczne wydarzenie czekało, żeby wziąć je do dłoni, żeby zrobić z nim porządek, żeby poukładać, odczynić tamto wydarzenie. Jest jeszcze jeden aspekt bardzo ważny. W tamtym wcieleniu Ewunia nie dopełniła obowiązku rodzicielskiego, czyli nie dała pełnej opieki swoim dzieciom, też dziecku, które zmarło razem z nią. Więc teraz ona jakby całe to życie swoje chce poświęcić dzieciom. Ona mówi, jej się nic nie należy, ona nie musi nic mieć. Wszystko dla dzieci, wszystko dla dzieci. Tak jakby chciała wypełnić tamten brak matczynej opieki w tamtym wcieleniu.
Kiedy patrzymy w datę urodzenia Ewuni, ona ma zapis w polu emocjonalnym, związki to straty i trudne doświadczenia. W poziomie mentalnym, w polu mentalnym, prawda o życiu, którą przynosi w to wcielenie, związki to straty, związki przynoszą straty. Więc podświadomie tworzy: ja nie zasługuję, ja nie jestem dość dobra. Oddziela się od tematu partnerstwo, skupiając się tylko na wychowaniu dzieci, jednocześnie ja nic nie muszę, dzieci są ważniejsze. Z drugiej strony pamięć poprzedniego wcielenia powoduje, że związki to straty, więc wchodząc w jakieś relacje, w jakiś związek, ukierunkowana jest na niezasługiwanie i na stratę. Dopóki jest to nieuświadomione, to się toczy, to się dzieje, to projekcja cały czas stwarza doświadczenia. Ma do przepracowania nauczyć się zrozumienia tej planety. Kiedy nie rozumiemy tego, co się wydarza, uciekamy. Przedtem uciekła w śmierć. Teraz ucieka w trudy życia, w obciążenia mentalne, emocjonalne, bo jest jej po prostu ciężko. Każdy człowiek chce być zrealizowany, każdy człowiek chce być twórczy, każdy człowiek chce być samodzielny, do tego dąży dusza. I tutaj, jeżeli nie mamy tego, to jest oczywiste, że przyczyna nie leży w lenistwie człowieka, w złej woli, tylko właśnie w traumatycznych wydarzeniach poprzednich wcieleń. Ja to wszystko Zuzi pokazałam. Kiedy Zuzia zrozumiała to wszystko, zrozumiała swoją relację z córką i zrozumiała, że trzeba z nią o tym porozmawiać, pokazać jej to wszystko, po to, żeby zamknąć ten trudny etap nie tylko dla nich dwojga, ale również dla samej córki, bo czas, żeby stała się wolną, samodzielną istotą. Wszelkie próby wymuszenia od córki samodzielnego działania, wcześniejsze, wszelkie próby zostawienia jej, żeby sobie sama dała radę, żeby nie wspierać, nie pomagać, bo miała już dość, była tym zmęczona, nie mogły przynieść efektu, bo podświadomie dwie dusze czekały na uwolnienie tej tajemnicy. Zaleciłam jej opowiedzenie o tym córce, a później zrobienie procesu, który to wszystko by odczynił, przemienił.
Żeby w ich pamięci zostało tylko miłość, wolność i siła. W zapisie karmicznym Ewunia ma też mnóstwo programów strata, więc kiedy umarła w poprzednim wcieleniu, umarło jej dziecko, mogła również wcześniej oczywiście umierać, bo każdy z nas umierał, ale była też mężczyzną, tak jak w wcześniejszym wcieleniu jej mąż, który stracił bliską osobę. To samo było we wcieleniach Zuzi, w jej poprzednich życiach, w których miała wielokrotnie pokazane, że mężczyźni w rodzie tracili żony. Nie ma przypadków i nie ma złych ludzi i nie ma złej woli. Wszystko wynika z zależności karmicznych, z nieuwolnionych, nieprzepracowanych, traumatycznych, ciężkich emocjonalnie wydarzeń. Dzisiaj tyle, kochani, żebyśmy się zastanowili nad naszymi relacjami z bliskimi. Często myślimy, że jest to wynik złej woli. Owszem, może być tak, że człowiek dany nie chce pracować, nie chce się zmienić, nie chce ruszyć swoich ran, bo tak bywa. Ale samo uświadomienie chociaż jednej osobie z danej relacji już uwalnia pewien poziom i uwalnia osobę, która się zgłosiła. Jeśli ta druga osoba jest gotowa do pracy, to wspaniale, będą uwolnieni oboje. Jeśli nie jest gotowa, to już jest jej wybór. I takich mnóstwo jest sytuacji, szczególnie dotyczących właśnie mężczyzn, którzy nie chcą ruszyć swoich bolesnych doświadczeń. To na dzisiaj, kochani, tyle. Warto o takich rzeczach wiedzieć. I może na koniec zarówno Zuzia, jak i Ewunia były bardzo wdzięczne za ujawnienie tego wcielenia, bo nagle mogły przytulić się do siebie i poczuć najczulszą miłość, którą zawsze w sercu czuły, ale bojąc się podświadomie rozstania, rozpadu, cierpienia, po prostu tego sobie nie dawały, mając w sercu przecież ogromną miłość. Dziękuję, kochani, za dziś i do następnego być może razu.